Siema, siema, to znowu ja, Kevin, i witam w moim kolejnym odcinku Let's Playa z Wikiliną i Zuzolkiem dziesięć po raz kolejny, czyli drugi.
Cześć.
Dzisiaj wybierzemy się...
Cześć.
Zaśmiej się.
<laughs>
Szybko. Dobra. Dzisiaj wybierzemy się na przygodę.
No.
Let's przygoda.
<laughs>
Tak jak mówiłem, jakbyś wziął wiewiórkę i walił nią o ścianę, to by było to samo.
Okej.
Dobra.
Tak. A wiewiórką jesteś ty.
Zostaw mnie.
Chodźcie. Wypieprzamy gdzieś daleko.
No, idziemy.
Może znajdziemy nowe miejsce na bazę albo coś.
I... O kurde. A to ja w złą stronę pobiegłam.
Dobra.
Mam dwadzieścia siedem butelek.
A ja dziewięć.
A ja zero.
To daj, daj, daj.
Nie E. Nie E.
Sumujemy. Nie, i tak się podzielimy na końcu.
Masz.
A ja to co? <laughs>
Wios.
Czekaj. Dobra, idziemy, chodźcie.
Ale może nie sprintuj. Bo jak coś ci zabraknie jedzenia, to łoj.
Mam trzy zupki, jeden e, schab i trzy jabłka. A ile wy macie?
Rotten flesh.
Pięć, pię-, pięć chleb. <laughs> Pięć raczej chlebów.
Jabłek.
Ale
A mi nie.
ile macie F P S-ów?
Mi też. E, w trakcie nagrywania siedemnaście.
Ja... siedemnaście <laughs> też teraz patrzyłam.
Ja trzydzieści siedem F P S-ów.
piętnaście. Ty się nie odzywaj.
Ej, czemu tam coś jest? Ej, znaleźliśmy kogoś.
Wjazd na chatę.
No dokładnie, okradniemy gnoj. <laughs> Tam coś jest?
Ty, ja może damy do naszej temy.
No, raczej. Nikt inny by nas nie znalazł.
Możesz, możesz dać, możesz dać taki tytuł. Wjazd.
Wy sobie gdzieś idźcie.
No. Dobra. No dobra, to weź tam pokop.
Ja tutaj sobie... Ja nic nie będę kopała, ja, ja będę coś sprawdzała.
Czemu ten szkielet siedzi na górze?
Lol, tu jest impreza.
O, to będzie najwięcej creeperów. Pustynia. A! Enderman.
No, tak co mam.
Trzy. Kurde! No, na, na gnoja się popatrzyłem, popatrzałem.
I co? Ci zabili?
Nie. Pozdro na, dla Nicemana normalnie.
A.
Za tobą!
No co gnoju, co, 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 co? Co, co, co? Chodźcie, no.
Ej, mnie nie, ich nie, mnie nie, ich nie bije, ja na nie nie idę.
No solo, solo, solo.
Dwa cię biją?
No.
Coś ty im zrobił?
Popatrzałem się na nie, a na jednego walłem. Dobra.
Creeper za tobą, creeper za tobą, creeper za tobą, creeper za tobą. I Enderman. Trzy serduszka.
A ja cztery. A biję się z dwoma Endermanami.
Ha, a ja... Je...
Nie, no, dwa serduszka. Nie.
No ja walę. Tam jest. Złodziej jeden. Co? Bloki się kradło!
Czarny... Czarny cygan.
Za tobą.
Nie!
Żryj gruz, cyganie.
Pół, pół serduszka.
E, łap.
I mi się...
E, e, nie mam jedzenia. Ja mam.
Dzięki.
Co robisz, Zuziu?
Ja wal walczę szkieletem łapą.
Chcesz jedenaście butelek? Ej, gdzie ty jesteś?
Biję się ze szkieletem.
Zostawił mnie.
Łuk mam! Zniszczony. Chodź, daj te butelki.
Masz. jedenaście butelek tu. Miałeś buty?
No.
A nie masz.
Zniszczyło mi.
<laughs> Coś.
Wziął mi buty, tak?
Zuzia, śmierdzą ci nogi.
Wzajemnie.
A dziękuję.
U ciebie to capią nogi, a nie.
Okej. Chodź.
O kurde. Teraz to już się całkiem po pogubiłam.
O nie.
Na tym serwie jest najgorzej.
Musiałeś?
Kurde, nie mogę niszczyć.
Ej, domek.
Zostaw.
Hmm.
Tak zniszczony. Albo to nawet nie jest domek. Nie, to nawet nie jest domek.
Eee, Czesław.
Masz diamentowy, a nic nie robisz.
Bo mam lagi.
To daj mi ten diamentowy, masz żelazo.
Nie e. Nie e.
To się ma. Jest tu ktoś jeszcze?
Na minimapce zobacz.
No Big Mapie.
To wy będzie... To ja będę naprawiać tamte nasze domy, co robiliśmy. O, nie.
O, to lubię. O, dokończ.
Ja dokończę ten nasz dom.
Gdzie ty jesteś?
Nam i tak zostało pięć minut. Pod wodą, ból, ból, ból.
O, tam jesteś. Kolejne bagna.
Aha.
Weź, już mam dosyć tych bagien.
Mhm. Zero chatek wiedźm. Ale dużo mobów na tym serwerze, trzeba przyznać.
Wow, ile jest... <gasps> Jaki lag.
What the? Trochę ich dużo.
Ojej. Trochę.
Ile masz F P S-ów?
Jest to chyba jeden. Bo walę w cokolwiek.
A ile masz butelek?
Sześć.
To daj. Ja mam już prawie, no już jeden z takich cztery.
A teraz... Szesnaście? Nawet nie wiem, nie widzę. <gasps> Glut za tobą.
To było szesnaście.
Ślepa jestem.
Okulary.
Noszę. Masz. E, butel.
To włącz sobie H D. W tych okularach. The fuck, no.
Jak poleciał w górę. Wow, myślałam, że zniknęły.
No ja też.
Jeden F P S, walę w cokolwiek.
Masz butelki, będziesz zbierał. Masz, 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 masz.
E, trzydzieści trzy.
To gdzie?
Jeden sta...
trzydzieści F P S-ów. Tak nagle. O, spadło.
A ja mam siedemnaście. Jezus, pełno ludzi tu jest.
Wszystko zapełnione.
Wow. Co to ma być?
Skąd mam wiedzieć?
Nie wiem.
Albo mi się wydaje, albo dzień wstaje, bo ja przez tą mgłę nic nie widzę. Czy nawet zgubiłam. No tam jesteś.
Chodź.
No widzisz, i co? I mówicie na mnie, że ja się kupię. Ja to już się całkiem zgubiłam.
Ale ja nie potrzebuję dziesięciu czy pie-, czy pięciu minut, żeby go znaleźć.
Ej, czekaj.
Cicho być.
To mam inny pomysł. Bo widzę, że to jest duże. Dość. Nie będziemy przez pół godziny to machlować, żeby to przepłynąć. Więc zrobię coś takiego jak łódka. No ile pamiętam, jak się łódki robiło.
Ja pamiętam.
dwadzieścia osiem wystarczy. Dobra. Tak, nie?
A, pal się, pal się, pal się, pal się.
O.
Pal się, no.
Szkoda, że we dwóch nie da się do łódki wejść.
Ty.
Ha, no jeden strzela, drugi płynie. Dobra, łap jedną.
Hm? O.
Uhu!
Jedziemy.
Płyniemy na Szczecin.
A nie, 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 lilie wodne. Chyba mi się zaraz Minecraft wyłączy. Gdzie ty lecisz?
Ból, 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 ból. Gdzie jesteś?
Właśnie nie wiem, bo mi... Zaciął się.
Dobra, muszę się wrócić.
Ej, no serio, ja nic nie widzę. Nie, przeklęta łódka.
Gdzie ty? O, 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 o! Jestem. Obok ciebie. Wbijaj do łódki.
Moment, mam laga.
Wbijaj do łódki.
Nie. Jak ja nic nie widzę.
Jak nic nie widzi.
Nic nie widzę. Jeden F P S.
O, to res, resnij Minecraft.
Moja łódka jest fajna.
Ile jeszcze zostało minut?
Zero. Oto mój alarm. Słyszeliście to?
Nie.
Dobra. Pomijając to, że Zuzia się zabiła i nie wie, gdzie jesteśmy, Wiki utonęła <laughs> i Malagi, no to to był dobry odcinek.
Hmm.
No tak naprawdę nie. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Link do muzyki znajdziecie w opisie. Co jeszcze? Dlaczego wyglądać znowu tak jak ja?
Kto?
Ty.
Nie wyglądam jak ty.
Tak. Wyglądasz jak...
A wgrałeś ten plik, co ci wysłałam?
Tak. Już dawno.
Tak. No to nie wiem.
Teraz dopiero wyglądasz jak ja. Po relogu. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, jak mówiłem.
Czemu ty wyglądasz jak ja?
Ty coś spieprzyłaś. Dobra. Cześć, czołem.
Nie!
Nara. Nie.